Cześć wam, tu jest Gracjan, a teraz będzie piosenka Mój Internet. Mój internecie, mój ty internecie, jesteś mi wszystkim i bardzo kocham ciebie. Internet, internet, łączy ludzi, ludzi, internet, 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 łączy ludzi, ludzi, internet, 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 łączy ludzi, ludzi, internet, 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 łączy ludzi, ludzi, internet. Kocham ciebie, mój ty wielki i światowy internecie. Jesteś dobry, jesteś dobry i praktyczny nawet w lecie. Internecie, mój ty bliski, mój jedyny, dobry, wierny przyjacielu. Macie wielu, bardzo wielu. Kocham ciebie, przyjacielu. Internet, internet, łączy ludzi, ludzi, internet, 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 łączy ludzi, ludzi, internet, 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 łączy ludzi, ludzi, internet, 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 łączy ludzi, ludzi, internet. A co się dzieje wieczorem? A wieczorem jesteśmy w komplecie na internecie, bo internet kusi wszystkich i każdy musi. Musi go mieć, bo jest fajny, bo jest fajny i genialny i dla wszystkich jest osiągalny, i dla wszystkich jest osiągalny. Internet, internet, łączy ludzi, ludzi, internet, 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 łączy ludzi, ludzi, internet, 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 łączy ludzi, ludzi, internet, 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 łączy ludzi, ludzi, internet. Mój internecie, mój ty internecie, jesteś mi wszystkim i bardzo kocham ciebie. Dziękuję.